Cześć, a więc ja pytałam Was ostatnio, jaki film najbardziej chcielibyście zobaczyć na Instagramie. I większość z Was prosiła mnie o Q and A, więc oto jest Q and A. Poprosiłam też Was o pytania, mam tutaj te wszystkie pytania spisane w telefonie. I teraz Wam na nie pokrótce odpowiem. Więc zaczynamy. Ile masz lat i ile lat ma tata Leosia? A więc ja mam lat siedemnaście, w tym roku mam osiemnaście i tata Leona tak samo. Jest pomiędzy nami kilka miesięcy różnicy, bo on jest z lutego, a ja jestem z maja. Czy chciałabyś mieć więcej dzieci? A więc tak, ja bardzo chciałabym mieć więcej dzieci. Marzy mi się przynajmniej trójeczka. I tylko, że żeby mieć więcej dzieci, ja chciałabym, żeby na te dzieci było mnie stać. I jakby nie będę starała się o następne dziecko, kiedy nie stać mnie na nie, nawet nie stać mnie na utrzymanie jednego. Więc odpowiadam też tutaj na kolejne pytanie, kiedy chciałabym mieć znowu dzieci. I nie wiem, bo nie wiem, kiedy będzie mnie stać na utrzymanie kolejnego dziecka, gdzie na razie nie stać mnie nawet na utrzymanie jednego i żyję na utrzymaniu mamy. Poza tym, żeby mieć więcej dzieci, muszę też mieć e, jakiegoś porządnego chłopaka, który e, będzie chciał mieć więcej ze, dzieci ze mną i na pewno e, pokocha mnie, tak, i będzie chciał ze mną te dzieci wychowywać. Dobra, jedziemy dalej. Jak nazywałabyś Leosia, gdyby urodził się dziewczynką? I to pytanie zadajecie mi często, jakie właśnie imiona mi się podobają, albo jak nazwałabym Leona, gdyby urodził się dziewczynką. Więc ja miałam wytypowane właśnie dwa imiona dla chłopca Leon, a dla dziewczynki Nadia. I w sumie nie wiem, skąd te imiona się wzięły, bo też dużo osób się mnie pytało, skąd pomysł na imię dla Leosia. I ja nie mam pojęcia, po prostu jakoś tak kiedyś mi to imię wpadło yy, do głowy i tak już zostało i chciałam zawsze, żeby był Leon, więc yy, jest Leon i w sumie nikt nie miał nic do powiedzenia, bo jak już powiedziałam, że będzie Leon, no to jest Leon i tyle, koniec tematu. Ile miałaś lat, jak zaszłaś w ciążę? Więc ja jak zaszłam w ciążę, yy, miałam szesnaście lat i dowiedziałam się o ciąży mniej więcej miesiąc przed moimi siedemnastymi urodzinami. Czy Leoś ma drugie imię? A więc yy, Leon nie ma drugiego imienia. Ja bardzo chciałam mu dać drugie imię, ale yy, ja i tata Leona wtedy nie mieliśmy najlepszych relacji i nie chciałam też się yy, z nim o to kłócić i jakoś tak wyszło, że po prostu Leon nie miał drugiego imienia i już odpowiadam też na następne pytanie, że gdyby Leon miał drugie imię, yy, to byłoby to, yy, przynajmniej ja chciałam, żeby było to yy, Nataniel, bo takie imię również mi się bardzo podobało. Właśnie nie jako pierwsze, ale chciałam, żeby miał je jako drugie.
Kto najbardziej wspierał Cię podczas, podczas ciąży? Więc mnie podczas ciąży najbardziej wspierali znajomi, szczególnie dziewczyny z mojej klasy. E, no, największe wsparcie właśnie od nich uzyskałam. One bardzo mnie wspierały psychicznie, że dam radę, że będzie wszystko ok, bo ja też w mojej klasie wszystkim od razu jak się dowiedziałam, to powiedziałam. I moja klasa też bardzo pozytywnie zareagowała na moją ciążę i naprawdę dziewczyny były dla mnie największym wsparciem ever i dziękuję im za to mega, bo myślę, że bez nich byłoby mi na pewno ciężko i no to też nie był jakoś żaden temat tabu w naszej klasie, że jestem w ciąży i mówiliśmy o tym otwarcie i ja jestem też bardzo szczęśliwa, że moja klasa tak na to zareagowała bardzo normalnie i naturalnie, a nie, że szeptali sobie coś tam za moimi plecami, tylko wszystko było mówione otwarcie i nikt się nie bał mi nic powiedzieć. Kiedy i jakie pierwsze objawy ciąży zauważyłaś? Hmm, ja Wam powiem, że pierwszy objaw ciąży, jaki zauważyłam, to była spóźniająca się miesiączka. I to był w sumie jedyny taki z pierwszych objawów ciąży, które mogłam zauważyć, bo wymioty i różne takie to zaczęły się do mnie u, u mnie dopiero od trzeciego miesiąca do mniej więcej szóstego, więc u mnie właśnie te wszystkie inne objawy, y, które zazwyczaj występują na początku ciąży, to zaczęły się dopiero w drugim trymestrze. I właśnie jedynym takim objawem była spóźniająca, spóźniająca się miesiączka i e, ból brzucha na, w dolnej części brzucha. No i to by było w sumie wszystko, bo jakoś takich e, większych objawów nie miałam. Kiedy dowiedziałaś się, jaka będzie płeć dziecka? Więc ja dowiedziałam się o płci dziecka podczas y, drugiego U S G i to był jakoś około, około dwudziestego tygodnia ciąży, mi się wydaje. Tak, około dwudziestego tygodnia ciąży. Y, ja poszłam na U S G razem z moim chłopakiem i y, dowiedzieliśmy się właśnie, że będzie to chłopiec. Jak wróciłaś do wagi sprzed ciąży? O Jezu, to pytanie dostaję naprawdę często i jak dbam o siebie i tak dalej i czemu, jak to się stało, że mam taką super figurę praktycznie zaraz po ciąży. I ja tutaj powiem Wam szczerze, że ja kompletnie nie mam pojęcia, jak to się stało. Zawdzięczam widocznie to wszystko genom, ponieważ ja jem co chcę, jem ile chcę. Po ciąży też jakoś, nie wiem, nie, nie przyszłam na żadną specjalną dietę. Jem normalnie to, co wszyscy.
Pizza, McDonald's, tłuste rzeczy. Naprawdę ja jem wszystko, na co mam ochotę, czekolada, yy, piję soki, mleko i jakoś, nie wiem, tak jakoś po prostu moje ciało zareagowało. W ogóle nie ćwiczę. Jedynym, jedyną rzeczą, którą ja używam na mój brzuch, to jest e, krem taki z Ziai, który pokazywałam w filmiku, co kupić do, e, co wziąć ze sobą do szpitala. I to jest e, masło właśnie do używania po ciąży na brzuch i e, piersi. Używam tego masła. Czy blizna po nacięciu krocza jest jakoś widoczna? Więc y, moja blizna po nacięciu krocza nie jest widoczna praktycznie w ogóle. I y, nawet teraz, jak byłam u ginekologa na kontrolnej wizycie, to pani y, zdziwiła się, że nie byłam nacinana i dopiero kiedy dotknęła, to poczuła, że jednak byłam nacięta, więc w ogóle y, tej blizny nie widać kompletnie. Jest ona wyczuwalna, ale jej kompletnie nie widać. Jest nie do... tak naprawdę gołym okiem jej y, ciężko ją bardzo y, zauważyć. Trzeba by było się naprawdę y, porządnie przyjrzeć. Czy, chciała, czy chciałabyś znaleźć partnera, który zaakceptuje fakt, że masz dziecko? Więc y, myślę, że jakbym szukała chłopaka, no to y, pierwsza i najważniejsza rzecz dla mnie jest, y, pierwszą najważniejszą rzeczą dla mnie jest to, żeby zaakceptował to, że mam Leona i y, żeby pokochał Leona tak samo, jak będzie kochał mnie, bo y, Leoś jest moim dzieckiem i jest dla mnie y, czymś, co jest bardzo ważne, jest dla mnie najważniejszą osobą w moim życiu. I no niestety, ale mój chłopak musiałby zaakceptować to, że yy, no Leon zawsze będzie dla mnie o jeden stopień wyżej niż on i yy, nic tego już nigdy w życiu nie zmieni. Jak radzisz sobie jako samotna mama? A więc ja radzę sobie moim zdaniem bardzo dobrze i nie odczuwam jakoś tego, że jestem samotną mamą, bo tata Leona zajmuje się nim czasami, widują się, moja mama mi pomaga, pomaga mi moja babcia, ciocia, kuzynki. Ja mam cały czas pomoc od kogoś i nie jestem z tym wszystkim sama. No i jedynym właśnie takim moim zdaniem minusem jest to, że właśnie siedzę w domu zazwyczaj sama, bo wszyscy są w szkole, w pracy i ja tak naprawdę nie mam z kim porozmawiać. No, ale myślę, że nawet jeżeli byłabym z kimś w związku, no to ta osoba na pewno nie siedziałaby ze mną całymi dniami w domu, bo chodziłaby albo do szkoły, albo do pracy, więc no cóż, i tak, i tak byłabym sama z Leosiem. Jaką radę dałabyś młodym mamom? Więc moim zdaniem taka najważniejsza rada jest nie przejmować się tym, co mówią i myślą inni, plus nie przejmować się tak strasznie wszystkim i jakby ja zawsze za dużo myślę o czymś, jakby E, mam takie, mam taką wadę, że y, ja zawsze mm, overthink, czyli jakby nadinterpretuję to, co się dzieje i y, myślę o tym za dużo i jakby wymyślam sobie dodatkowe rzeczy, które mogą się zdarzyć albo coś takiego. I ja też bardzo y, przez całą ciążę przeżywałam, że o matko, jak ja mam wymioty, to moje dziecko może nie przytyje, może to, może tamto i... I też y, przed porodem jeszcze się przejmowałam, że jak mi wody odejdą przed skurczami, albo tak, albo tak. I sobie właśnie wymyślałam różne rzeczy, że tak i tak może być i moim zdaniem to było w ogóle y, chore i bez sensu, bo wszystko było dobrze, nic złego się nie działo, a ja jeszcze sobie wymyślałam. Naprawdę nie warto nadinterpretować niczego i e, warto też e, jakby całą miłość, jaką macie, e, wkładać w swojego malucha. I jeszcze jedna rada dla młodych mam koniecznie. Karmcie piersią jak najdłużej, bo ja karmiłam Leona butelką przez dwadzieścia cztery godziny raz. I nie polecam tego nikomu, bo mycie tych butelek i sterylizowanie tych butelek i mieszanie tego mleka i to wszystko, dla mnie to po prostu było chore, bo ja sobie normalnie po prostu wieczorem, wiecie, siadam, wyciągam pierś, karmię go i jest wszystko cacy. A z tymi butelkami to była jakaś masakra, bo ja musiałam je umyć, potem jeszcze musiałam je wyparzyć i naprawdę karmienia butelką nie polecam. Wiem, że jest to wygodne, jeżeli chcecie sobie gdzieś wyjść i zostawić gdzieś malucha, ale możecie wtedy też odciągnąć mleko, albo nawet jak wychodzicie, to mieć już kupioną, kupione jakieś mleko modyfikowane, tak jak właśnie ja mam. I kiedy wychodzicie, zostawiacie małego z mlekiem modyfikowanym i możecie wtedy gdzieś iść. Oczywiście, no zazwyczaj, jeżeli wychodzicie na dłużej, to musicie zabrać ze sobą laktator i w środku swojego eventu odciągnąć sobie mleko, ale moim zdaniem nie jest to żaden problem, bo byłam ostatnio u koleżanki na urodzinach i normalnie poradziłam sobie, poszłam, odciągnęłam mleko i wróciłam. W jakim wieku chciałabyś się usamodzielnić, mieszkać sama albo sama z partnerem? Eee, ja najchętniej to bym już się wyprowadziła, ale nie mam na to żadnych funduszy i nie wiem, kiedy się usamodzielnię, bo muszę znaleźć pracę i żeby się usamodzielnić, muszę też znaleźć dla Leona żłobek i on musi wtedy pójść do żłobka, ja muszę pracować, musi mieć, musi mi być mnie po prostu na to stać i na razie w ogóle tego nie planuję, bo wiem, że y, pieniądze, które ja dostaję, nie starczą mi nawet na mieszkanie, a co dopiero na jedzenie dla siebie i dla niego na pieluchy i tak dalej, więc nie planuję tego kompletnie. Jak y, będę chciała się wyprowadzić, to na pewno dam Wam o tym znać.
Czy twoi znajomi odwrócili się od ciebie, odkąd masz dziecko? Więc e, niekoniecznie, że się odwrócili, ale ja z większością moich starych znajomych nie mam kompletnie żadnego kontaktu i w ogóle nawet ze sobą nie rozmawiamy, nie piszemy i no nie wiem, czy to jest z mojej winy, czy z ich winy, w sumie nie, nie mam pojęcia, ale jakoś po prostu z większością znajomych urwał mi się kontakt, bo wiadomo, też no nie jest to łatwe, żeby, żebym ja sobie mogła wyjść, kiedy mi się żywnie podoba, tak? I tak jak wcześniej, że ktoś do mnie po prostu napisał: ej, chodź, idziemy się przejść, to chodź z nami, no to teraz już to tak nie wygląda, bo jeżeli ja chcę jej się przejść, to muszę nakarmić Leona, muszę go ubrać i muszę go zazwyczaj wziąć ze sobą, a to co też mnie y, bardzo spowalnia. I też nie każdy chce y, no, spotykać się ze mną i z małym, a na to, żebym wyszła bez małego, yy, no są bardzo małe szanse. Muszę wtedy prosić yy, mamę, żeby z nim została, albo właśnie yy, tatę Leona i to też nie zawsze się udaje, więc no, ja rozumiem też większość moich znajomych, że to jednak już nie są ich klimaty, bo jesteśmy teraz w takim wieku, że no, yy, nie ukrywajmy, yy, większość z nas yy, imprezuje i ja pewnie też, gdybym yy, nie miała teraz Leona, to yy, latałabym po imprezach, więc no, taka jest prawda, więc ja się nie dziwię moim znajomym, że większość z nich odeszła i nie ma ze mną żadnego kontaktu. I yy, ostatnie pytanie to było, jaka była reakcja twojej mamy na ciążę i czy była zła? Więc moja mama, jak się dowiedziała o ciąży, to rozpłakała się razem ze mną i mi się wydaje, że ona nie była zła, była bardziej rozczarowana moim postępowaniem i na pewno była bardzo w szoku. I no, ciężko było określić te emocje, bo czuła wtedy wszystko naraz, jak, tak samo jak ja, bo w sumie byłam i przerażona, ona tak samo i, i nie wiedziałyśmy tak naprawdę, co dalej się stanie, więc i ja, i ona miałyśmy taki kompletny miks emocji i no nie wydaje mi się, żeby... Na pewno nie była zadowolona z tego powodu, więc no może na pewno była trochę zła, bo wydaje mi się, że każdy rodzic byłby trochę zły, ale no moja mama po czasie, kiedy już to wszystko przetrawiła, okazała mi naprawdę duże wsparcie i naprawdę mi też dużo pomagała. Tutaj do tego pytania, kto mnie wspierał najbardziej w ciąży, to moja mama też mi bardzo dużo pomagała.
I też jestem jej za to bardzo wdzięczna. No i to były wszystkie pytania. Jeżeli ym, będzie jeszcze jakieś Q and A, to y, wszystkie pytania y, ja zawsze zadaję na Instagramie i właśnie proszę Was właśnie o zadawanie pytań, proszę Was y, na Instagramie, więc na dole zostawiam Wam link do Instagrama. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to gdzieś tam na dole powinien być taki y, czerwony guziczek z napisem subskrybuj i kliknijcie w niego oraz w dzwoneczek, żeby dostawiać powiadomienia o następnym filmie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i żegnam Was serdecznie. Leoś tutaj dzisiaj był z nami przez całe Q and A i serdecznie pozdrawiamy.